Run. Sleep itself, I say, selflessly divine. Leave me here to drown in glory. You're too good to cross that line. Run, run. Tragically struck down in my prime by the speed at which the bags are dropping. Should've watched the sky. You don't wanna live this life. It's really not sublime. I'm only doing what I want while hogging loogies at the swine.
Wszyscy piłkarscy fanatycy żyją dla takich chwil jak ta. Całe to budowanie atmosfery, budowanie napięcia, żeby w końcu dać się porwać boiskowym emocjom. Coś pięknego, niech to już się zacznie. Czekam ja i myślę, czekacie wszyscy Państwo. Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Witamy Państwa ze stolicy Hiszpanii. Jesteśmy w Madrycie na Estadio Metropolitano. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy. Morata. Dobrze teraz broni. Brawo. Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W linii defensywy Mario Hermoso wystąpi obok Stefana Savicia. Marcos Llorente oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. Z kolei w ataku zobaczymy Alvaro Moratę współpracującego z Antoine'em Griezmannem. I udało się zablokować. Oj, no tak, to uderzenie z pewnością miało wyglądać zupełnie inaczej. Lepiej, precyzyjniej.
Dobre chęci to jedno, ale w takiej sytuacji liczy się instynkt i timing. Tutaj ewidentnie czegoś zabrakło. W efekcie mamy wolej do zapomnienia.
Takim składem zagra dzisiaj Inter Mediolan. W bramce Jan Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Henrikh Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Koke. Piłka oddana przez Atletico. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Piłka do nogi Moraty. I rywal zostaje w tyle. Wyblok, ależ to zrobił.
Griezmann mocno kieruje piłkę na środek szesnastki. Obiecujące zagranie przed pole karne. Znakomita blokada strzału. Acerbi. Bastoni. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Niesamowite, ale nie strzelił. To nie było wybitnie trudne.
Atletico może sobie pluć w brodę.
Odkąd Atletico Madryt powróciło do grona potentatów hiszpańskiej piłki, wchodząc jednocześnie na Euro.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Świetnie zablokowany strzał. Zamykają go teraz rywale. Sędzia stosuje korzyść. Inter nadal w natarciu. Offside. Szkoda tej akcji. O, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Matteo Darmian. Lautaro Martinez. Di Marco. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu.
No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunie.
Zagranie do Griezmanna. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside. To nie było dobre zagranie. Griezmann ciągnie z piłką w stronę bramki rywala. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Thuram. Podanie do Barelli. Czy to będzie dobry strzał? Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Raz jeszcze spod chorągiewki. Korner. Rzutka piłki w szesnastkę. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Ależ znakomite to krótkie rozegranie rzutu rożnego. Widać to teraz w powtórce. Bardzo dobre podanie. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Axel Witsel. No i Molina. Marcos Llorente. Dużo miejsca na skrzydle. Może zaatakować. Dośrodkowanie do Saula. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Może być zaraz groźnie. Dostał znakomite podanie. Co teraz zrobi? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale to była łatwa zawiesinka. Bramkarz interweniuje. Thuram zablokował ten strzał, ale wciąż musi być czujny. Ta akcja kończy się niczym. Jest gwizdek i mamy piętnaście minut przerwy na Estadio Metropolitano. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Zapraszamy na drugą połowę tego zaciętego meczu. Na razie Inter prowadzi jedną bramką. Czekają nas spore emocje.
Morata teraz przy piłce. Czy będzie z tego remis? Dobra teraz obrona bramkarza.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie. Trener zareagował jak zareagował, ale chyba trudno mu się dziwić, gdy weźmiemy pod uwagę aktualny wynik i zmarnowaną sytuację.
Z rożnego w okolice jedenastki. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. I zawodnicy Interu z piłką. Hakan Çalhanoğlu. Barella. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Do piłki dochodzi Griezmann. Dalej jest groźnie. I bramka! Antoine Griezmann! Ależ spokój, ależ klasa!
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol! Radość trenera wiele mówi o tym, jak ważna to była dla nich bramka. Wyrównali wynik.
Mamy remis.
Marca Atlético de Madrid.
Jeden do jednego.
Con el siete, Griezmann.
Bastoni. Acerbi.
Salta al campo un refuerzo del banquillo del Atlético de Madrid.
Di Marco.
A descansar a la banda con el diecinueve, Morata. Le sustituirá con el diez.
Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać.
Nos informan desde Objetos Perdidos de que les acaban de llegar una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Repetimos, una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Doprawdy trudno się dziwić teraz złości menedżera. Jego podopieczni wyraźnie nie realizują tu przedmeczowych założeń.
Marca el Inter de Milán con el nueve, Turán.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Za moment grę z wolnego rozpoczną Colchoneros. Strzał z daleka! Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. Teraz Griezmann. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową. Tak to nikogo nie zaskoczy.
No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Teraz piłkę mają Colchoneros. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Correa ma piłkę. Może teraz wyrównać? Ach, jak pięknie! Atletico wyrównuje. Siedli mocniej na rywalach. Przyniosło to efekty.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
I ruszamy.
Marca
Remisowy rezultat dwa do dwóch.
con el siete, Griezmann.
Stefan de Vrij. Thuram. Lautaro Martinez.
Salta al campo un recambio defensivo del Atlético de Madrid.
Zdecydowanie, ale czysto.
A descansar a la banda con el ocho, Saúl Ñíguez.
Przy piłce Llorente. Uwaga, okazja! Tak, ależ się rozpędzili.
Un jugador de refresco.
Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
seis, Darmian. Entró en su lugar con el siete,
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie.
Angelito Correa.
Teraz, czy dobrze to wykończy? I tak wybronił ten strzał niesamowicie. De Vrij. Francesco Acerbi. Barella. Thuram. Czas ucieka Interowi. Muszą jak najszybciej znaleźć wyrównanie. Może teraz wygląda to obiecująco. Podanie do Barelli. Fantastycznie to zastopował. Po tej interwencji wznowimy grę z narożnika boiska.
Atento fresco por el Inter.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik.
Con el nueve, Turán. Le sustituirá con el ocho, Arnautovic.
Pole karne, głęboko teraz. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
Centra w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Uwaga, będzie szansa bramkowa. To jeszcze nie koniec. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Atlético de Madrid. Con el siete, Griezmann.
Stefan de Vrij. Jest informacja, że doliczone zostało pięć minut. Trochę tych przerw w grze się nazbierało. Inter oddaje piłkę. Savic. Coraz lepiej to wygląda. A teraz będzie dobra okazja. Jeszcze mogą szukać dobitki. Teraz ratuje przed stratą gola. Teraz piłka bezpiecznie ląduje. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo trzy punkty wywalczone teraz w UEFA Champions League mogą się przydać później.
Doskonale się spisali. To wręcz wymarzony rezultat w pierwszym meczu rozgrywek. Mocno zaczęli, a ten wynik zapewni piłkarzom cenny komfort psychiczny na przyszłość.